Planowanie trasy rejsu po Bałtyku Zachodnim od niedzieli 31 sierpnia do niedzieli 7 września, a więc rejs tygodniowy. Zaokrętowanie w niedzielę 31 sierpnia o godzinie 18 w Kołobrzegu, wyokrętowanie w Kołobrzegu w niedzielę rano. Co tutaj można by było zrobić? Spójrzmy sobie, jak ta prognoza wygląda. Na razie mamy tu podstawę wiatru. Niedziela zaokrętowanie, w poniedziałek można by było ruszyć. Wiatry z ćwiartki południowo-wschodniej, bardzo dobre, żeby się wydostać w ciekawe rejony. Potem we wtorek tu się parę rzeczy zmienia. Ok, ale gdybyśmy byli na Bornholmie, to już można rzeźbić w każdą stronę, bo te wiatry nie są zbyt silne. We środę. Ok. We czwartek. Tak to wygląda. W piątek. W piątek coś tu jest mocniejszego. W sobotę też tak. No dobrze, sprawdźmy sobie jeszcze tylko piątek na to mocniejsze i sobotę szkwały. Ok, w piątek tu może być naprawdę nieźle. 30 węzłów. A sobota? Ok, klikam tu, bo w sobotę już bym musiał wracać do Kołobrzegu. Na sobotę wieczór powinienem być w Kołobrzegu, żeby w niedzielę rano 7 września się wyokrętować. Dobrze, czyli muszę wracać z północy lub zachodu, z zachodu do Kołobrzegu, mogę wracać z Bornholmu, mogę wracać tu z zachodniej części Polski lub z Rugii. Dobrze, tylko że ja już widzę, że na Rugię wcześniej się ciężko będzie dostać, na przykład z południowej Szwecji czy z Bornholmu, a tam się wybiorę na początek. Ok, czyli będę wracał też z Bornholmu. No dobrze, co ja bym zrobił? Wróćmy na wiatry. Wiemy, że w piątek, w sobotę trzeba uważać, jest trochę tego wiatru. W niedzielę zaokrętowanie, w poniedziałek fordewindem nie najszczęśliwiej, ale zawsze żeglarze są wybredni, wieje w plecy, to nie zawsze jest fajnie, ale w poniedziałek po południu się poprawia. Kołobrzeg, Svaneke. Ląduję sobie tu w Svaneke. 60 mil, czyli 12-14 godzin żeglugi, ale pod żaglem. We wtorek, zobaczmy tutaj w Svaneke, czyli w tym miejscu, wiatry zmienne, godzina 15, coś tam się dzieje, czyli jest to czas na to, żeby na przykład sobie skoczyć ze Svaneke Ze Svaneke na Christiansø i do Gudhjem na nocleg. Tu trochę ostrzej, tu pełny bajdewind, tu bardzo ostry, ale przy słabych wiatrach, bez fali da się to zrobić, nawet z jakimś halsem. Ok. Tu mamy około 12 mil, tu około 11, w porządku. Więc wtorek to jest ze Svaneke na Christiansø, kończę go w Gudhjem. We środę wiatry słabe i południowe, wschodnie. Mogę się przedostać gdzie? Na przykład do Allinge albo do południowej Szwecji. Do Allinge mam około 10-15 mil. Może tak być, jest w porządku. Zobaczmy, co we czwartek. We czwartek wygląda to tak. A w piątek wygląda to tak. A w sobotę chciałbym wracać. Dobrze, to ja bym w piątek wieczór chciał być z powrotem w Svaneke. Jeżeli w piątek wieczór chciałbym być z powrotem w Svaneke, to wróćmy tak. W poniedziałek skaczę sobie na Bornholm. We wtorek ogarniam temat Bornholmu tutaj na wschodniej ścianie. Na przykład to Christiansø i Gudhjem. We środę mogę sobie popłynąć z Gudhjem do Allinge i do Hammerhafen tutaj z drugiej strony i pójść na zamek, też jest bardzo ładnie. We czwartek mogę sobie tu z Hammerhafen czy z Hasle, zależy gdzie skończyłem wcześniej, mogę sobie tu pożeglować albo się wyżeglować do Rene, ale odradzałbym to. Dlaczego? Bo już w piątek będzie źle, ale wracałbym generalnie z zachodniego wybrzeża na wschodnie, do Allinge czy do Gudhjem, gdziekolwiek i cały piątek przy silnych wiatrach przeżeglował sobie z powrotem do Svaneke albo nawet niżej do Nexo. Po co? Żeby w piątek wieczorem być w którymś z tych dwóch portów, żeby mieć bardzo dobrą pozycję wyjściową z powrotem na Kołobrzeg. Tak bym sobie to rozwiązał. Jeszcze raz zerknijmy tu na szkwały w piątek, na sobotę. Spokojnie można wrócić baksztagiem. Tak, tu wypływamy z Nexo lub ze Svaneke, tu będzie płasko, tu się robi duża fala i tu na pewno będzie na wejściu duża fala, ale Kołobrzeg jest szerokim portem, da się tu wjechać. Uciekamy jeszcze przed tym wiatrem, 27 wiatru rzeczywistego w szkwałach. Jak my będziemy uciekać 5, 6, nawet 7 węzłów do przodu, to będziemy mieli tego pozornego wiatru do 20 węzłów w szkwałach. Ok, w porządku. To jest do zrobienia. Tak więc to, co jest dla mnie ważne, ważne jest to przy tym tygodniu, żeby być już tu na wschodniej ścianie Bornholmu i być gotowym na jak najkrótszy odcinek z Bornholmu z powrotem.
Oczywiście ktoś może powiedzieć, że łatwiej by było wracać z Dziwnowa czy ze Świnoujścia lub Sassnitz, ale tam się ciężko dostać. Bo jeżeli, popatrzcie, we czwartek z Bornholmu tutaj w te strefy jest się dostać ciężko. We środę już nie mówię o tym, tu naprawdę bardzo mało wieje i proponowałbym sobie krążyć przy Bornholmie. Generalnie sprowadza się to do tego, że w poniedziałek dostajemy się na Bornholm, we wtorek, środę, czwartek bawimy się wokół Bornholmu, zaliczamy porciki jak nam wygodniej tu razem z Christiansø, z tym archipelagiem Ertholm, tutaj z wyspą Christiansø i Frederiksø, ale kombinujemy w taki sposób, żeby w piątek wieczorem bawić się już tylko po wschodniej stronie Bornholmu i być osłoniętym od tego mocnego południowo-zachodniego wiatru i żeby być już tu w Svaneke lub w Nexø, po to, żeby w sobotę rano właśnie z któregoś z tych dwóch portów, Svaneke lub Nexø, wyskoczyć już z powrotem do Kołobrzegu. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, Tadek Duch. Zachęcam Was również do zapoznania się z ofertą moich szkoleń online. Znajdziecie tam szkolenia następujące. Całe szkolenie teoretyczne na jachtowego sternika morskiego. Warsztaty z obsługi radiotelefonu VHF. Kompleksowe szkolenie teoretyczne, jak również ze studium przypadku, jeśli chodzi o planowanie trasy rejsu po morzu. Znajdziecie tam informacje, w jaki sposób przygotować załogę i siebie do rejsu, w jaki sposób odebrać jacht czarterowy, na co zwrócić uwagę. No i coś, co nakręciłem w ostatnim sezonie, czyli szkolenia online z manewrówki portowej. Tak, z manewrówki portowej umieściłem na jachcie 5 kamer w różnych miejscach, na topie masztu, na rufie, przy kole sterowym, przy manetce, na dziobie i stamtąd nagrywałem dla Was manewry, które na bieżąco omawiałem.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się on spodobał, to moja prośba o zasubskrybowanie mojego kanału i pozostawienie lajka pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.